Siemaneczko, siemaneczko, witajcie na kanale Barti Fishing. Jest godzina szósta trzydzieści, nie wiem co ja robię na tej godzinie nad wodą. Dzisiaj bardzo, bardzo nietypowo, ponieważ jestem z dwoma zestawami spławikowymi. Pierwszy to zestaw na bata, tu, a drugi gdzieś tam pływa zestaw żywcowy. Złowiłem już pierwszą płoteczkę, założyłem ją na, na żywca i wyrzuciłem hen, hen daleko. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tak jak mówiłem, dzisiaj nietypowo robimy sobie trening wędkarstwa wyczynowego, czyli bacik. Pokażę Wam później, jak wygląda mój zestaw. Jest to sześciometrowy bat Kongera i trzymajcie kciuki, że będą gryzły płoteczki i nieduże leszczyki. Na więcej dzisiaj się <laughs> nie nastawiam i więcej nie chcę. Dodatkowo testuję oczywiście zanętę M C Carp. Pierwsze swoje spostrzeżenia już mam. Na razie się z Wami nimi nie podzielę. <laughs> Może na koniec odcinka. Także dziękuję za ten szybciutki wstęp i mam nadzieję, że rybki nam dopiszą. Jest pierwsza rybka. Ładna wzdręga. Myślę, że spokojnie w granicach wymiaru. Czekamy na kolejne. Po jakichś trzydziestu minutach od zarzucenia pojawiają się takie pierwsze, konkretniejsze brania. I mamy kolejną rybę, niestety się spięła. Była to malutka płoteczka. I następna płoteczka. Malutka płotka, typowa taka zawodowa.
No tu już mamy troszeczkę większą rybkę. Pierwsza płotka takich lepszych wymiarów. Do wody trafiła kolejna porcja zanęty, na któ-, którą dzisiaj przygotowałem. Już więcej tej zanęty wrzucał nie będę. Planuję posiedzieć jeszcze z godzinkę, z półtora. Kilkanaście brań było. Na razie na wędkę żywcową nie ma nic. Kolejne branie i kolejna płoteczka. Nie chcę iść do kamery. Tym razem taki potworek. Branie i kolejna płotka. Na żywcówkę niestety dalej nic. I tak prawdę mówiąc nie spodziewam się żadnego brania. W tamtym roku raz udało mi się złowić dosyć fajnego okonia na żywca i to wszystko. Mamy branie kolejną płotkę, tym razem troszeczkę większą.
Czas na podsumowanie dzisiejszej wyprawy wędkarskiej. Prawdę mówiąc, liczyłem na troszeczkę więcej. Fakt, udało się tych płoteczek i jedną wzdręgę złowić, więc tak naprawdę no nie możemy aż tak bardzo narzekać. Tych ryb było około dwudziestu, z tego co, co naliczyłem. Zapomniałem wziąć siatki, niestety miałem taki plan, żeby wziąć tam dzisiaj siatkę i wszystko, co uda mi się złowić, wrzucić do tej siatki, później Wam na koniec pokazać. No niestety zapomniałem, szósta rano to nie jest dobra godzina dla mnie, zatem no, no niestety, no niestety widzieliście yy, dosyć dużo ryb złowionych właśnie na bacika. Yy, takich filmów będzie więcej w najbliższym czasie, choć nie ukrywam, że dalej moją koronną dyscypliną jest feeder i zawsze będzie. W tamtym roku zdecydowanie pokochałem tą metodę, więc, więc to zostanie. Kolega próbował zarazić mnie karpiarstwem, na razie mu nie wyszło i raczej nie wyjdzie. Szybciutko przerzuciłem się na feeder. <laughs> Więc dziękuję za oglądanie, zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i pamiętajcie o konkursie na tysiąc subskrypcji. Już niebawem pokażę kolejny film, będzie to opening paczuszki, więc kurczę, muszę wrzucić ten filmik przed tamtym. <laughs> Będzie to opening paczuszki i całość z tego, cała zawartość tej paczki będzie przeznaczona na nagrodę do mojego konkursu po uzyskaniu osiemdziesięciu łapek w górę. Mamy w tej chwili pięćdziesiąt kilka, więc mamy jeszcze co robić. Pierwsza nagroda po czterdziestu lajkach jest już wrzucona na mojego Facebooka. Można sobie wejść, zobaczyć. A ja już nie przedłużam. Dzięki za oglądanie. Cześć.